Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Ja jestem Wladek, a to będzie kolejna część z mojej serii Otwieramy Road to Euro dwa tysiące szesnaście. Cały czas jestem w trybie wakacyjnym, te filmiki nagrywam ostatnio bardzo rzadko, troszkę się sezon ligowy już rozpoczął, tak więc e, teraz jestem skoncentrowany głównie na zbieraniu, podpisywaniu kart i zbieraniu autografów na meczach. Tak więc tych, y, tych filmików troszeczkę mniej nagrywam, ale powoli, powoli myślę, że wyjdziemy z tego wakacyjnego marazmu i już czekamy oczywiście na nowe kolekcje. Mam nadzieję, że już, no pewnie nie lada chwila, ale za jakiś miesiąc ukaże się y, Ekstraklasa dwa tysiące piętnaście szesnaście i na nią najbardziej czekam, bo chciałbym już podpisywać te karty. A dzisiaj na przerwanie marazmu otworzymy sobie mega, mega tutaj blisterek, czyli duży blister, trzydzieści sześć kart plus dwie karty z limitowanej edycji. Tak więc jest to ta większa wersja yy, yy, tych blisterków. Zobaczymy, co tym razem mi się trafi. Mam nadzieję, że trafię jakąś kartę limitowaną, której nie miałem. No i oczywiście cały szereg kart yy, podstawowych, tych może jakieś karty Polaków. Zaraz tutaj się przekonamy. Będą też kody, tak więc oglądajcie. Zaraz pokażę Wam, co tutaj mi się trafiło. No może na pierwszy rzut oka oczywiście mamy tutaj dwie karty limitowane. Odkładam je na koniec filmiku. Zobaczymy najpierw, co jest w naszych saszetkach, a na końcu jako wisienka na torcie zobaczymy, jakie karty te lepsze tutaj mi się trafią. Na początku mamy kartę Fans Favorite Torosidis, gracz reprezentacji Grecji, a i przy okazji herb Federacji Grecji. Tak więc cały zestaw od razu w jednej saszetce. Logo Road to Euro i mamy Fabregasa, Hugli i Thomas Moller. To był taki zestaw w pierwszej saszetce i już patrzymy, co jest w kolejnej. Szybciutko. Troszkę mi się ciężko nagrywa teraz te filmiki, naprawdę jestem w wakacyjnej formie, nic mi się nie chce, jeśli mam chwilę wolnego, to, to, to spędzam ją gdzieś tam na meczach, na wyjazdach i to jest teraz takie, takie najbardziej mnie frapujące. Rui Patricio na karcie Goalstopper. To jest karta z tych lepszych. Seferowicz, Birsa, Marchisio, Pepe i Kovacic. To jest gracz Chorwacji. Jak na razie nic tutaj nie zauważam takiego, czego bym nie miał. Mam nadzieję, że w następnych saszetkach coś lepiej mi się trafi. Sterling na Rising Star. Kolejna, kolejna karta z Grekami, tym razem układanka kadry i mamy herb. Jak układanka to zazwyczaj herb Włoch. Na razie jeszcze nie trafiliśmy żadnego Polaka, tak więc może w następnych tych saszetkach coś będzie lepiej. Busquets, Janko i Dragowicz. Strasznie dużo teraz tych Chorwatów i tych Serbów, czy innych yy, z innych krajów z dawnej Jugosławii jest w różnych reprezentacji. Tutaj Dragowicz to, to gracz yy, reprezentacji Austrii, ale te, tak samo w Szwajcarii mamy dużo tych właśnie byłych Jugosłowian. Tak więc naprawdę w tej edycji bardzo, bardzo dużo tych nazwisk takich yy, w Jugo, dawnej, z dawnej Jugosławii nam się pojawia. Wayne Rooney na Game Changerze. Rooneya. Powtórkowa karta. Gdyby ktoś chciał kod, to proszę. Karlström ze Szwecji. Kozacic. Podolski. Özil. Oezil. Griezmann. Mesut Özil. I mamy y, kolejną kartę, tym razem Defensive Rock, Rafael Varane z reprezentacji Francji i przy okazji układanka Irlandii, Marek Hamsik ze Słowacji, Oshi, Dragowicz i Pilar, Wacław Pilar z Czech. Ostatnia karta, ostatnia saszetka, a za chwilę ostatnie karty. I mamy Marek Hamsik na Fans Favorit. Nie miałem tej karty chyba, tak mi się kojarzy, że jej nie miałem. Xhaka, Matic, Ignaszewicz, Hazard i Bonucci. I teraz patrzymy, co mamy z kart limitowanych. Tym razem powtórka Manuela Neuera na karcie limitowanej numer jeden. Tutaj kod. Ta karta będzie do, na zamianę. I mamy powtórkę Paul Pogba. Tutaj kodzik.
Ta karta też będzie na wymianę. Szybciutkie podsumowanie, karty limitowane to tak jak widzieliście przed sekundą Manuel Neuer, Paul Pogba i z tych lepszych kart szybki przegląd: Hamsik na fa-, Fans Favorite, Varane na Defensive Rock, Rooney na Game Changerze, Sterling na Risingu, Patricio na Goalstopperze i do tego Toroso-, Torosidis na Fans Favoricie. Także ta saszetka, ta, ten blisterek taki sobie, powiedzmy, nie za bardzo udany, ani nie trafiłem żadnej karty limitowanej, której bym nie miał, ani też jeśli chodzi o zawartość saszetek, nie było zbyt rewelacyjnie. Ale nic to, mam jeszcze kilka tych blisterku, y, y, blisterków, będę je dalej otwierał. Was zapraszam na kolejne filmiki. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie, dzięki za dużo maili, dużo wiadomości. Yy, dzięki, że cały czas jesteście ze mną i do zobaczenia w następnych filmikach. Cześć!